Dom Wydawniczy Rafael zaprasza do wysłuchania książki księdza Edwarda Stańka pod tytułem Tajemnice Ewangelii. Jezus osaczony. Z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 13, wersety od 31 do 33. W tym czasie przyszli niektórzy faryzeusze i rzekli mu: Wyjdź i uchodź stąd, bo Herod chce cię zabić. Lecz on im odpowiedział: Idźcie i powiedzcie temu lisowi, oto wyrzucam złe duchy i dokonuję uzdrowień dziś i jutro, a trzeciego dnia będę u kresu. Jednak dziś, jutro i pojutrze muszę być w drodze, bo rzecz to niemożliwa, żeby prorok zginął poza Jerozolimą.
Odpowiedź Jezusa świadczy o tym, że ostrzeżenie ze strony faryzeuszy było podyktowane życzliwością dla Niego. Dlaczego Herod chciał zabić Jezusa, tego nie wiemy. Tym bardziej zastanawia, dlaczego nie skorzystał z możliwości i nie wydał wyroku na Jezusa, kiedy Piłat wysłał go do niego. Wiele światła na tę zagadkową sytuację rzuca określenie, jakim posłużył się Jezus. Powiedzcie temu lisowi. Herod był chytrym politykiem i dobrze grał swoją rolę. Gdyby nie Herodiada, utrzymałby się przy władzy do końca życia. Ona go jednak zgubiła. Prawdopodobnie faryzeusze współpracowali z Herodem, skoro Jezus kazał im zanieść odpowiedź do tetrarchy. Gdyby nie byli przekazicielami zamiarów Heroda, Jezus nie wysyłałby ich do niego z jasną odpowiedzią. Tajemniczo brzmi określenie trzeciego dnia będę u kresu. Jezus mógł w ten sposób wyrazić prawdę o szybkim opuszczeniu Galilei, która należała do Heroda, ale mógł też sygnalizować już w formie zapowiedzi 3 dni, jakie dzieliły jego śmierć od zmartwychwstania. Jeśli tak było, Herod mógł skojarzyć odpowiedź proroka, słysząc w trzecim dniu po ukrzyżowaniu wiadomość o pustym grobie. Tym bardziej, że wierzył w zmartwychwstanie umarłych, co wyraźnie wyznał, traktując Jezusa jako zmartwychwstałego Jana. Tajemnicza również jest wypowiedź Jezusa: rzecz to niemożliwa, by prorok zginął poza Jerozolimą. Stosunkowo niedawno zginął największy z proroków, sam Jan Chrzciciel, właśnie poza Jerozolimą. Dlaczego Jezus tak precyzyjnie określił miejsce, a nawet czas swej śmierci, tego nie wiemy. Tymi słowami sam zwalniał Heroda z odpowiedzialności za swoje życie. Herod nie miał przecież prawa wydawania wyroku śmierci na terenie Jerozolimy. Tam mogła to uczynić władza świątynna i Piłat, namiestnik Rzymu. Wypowiedź Jezusa świadczy o tym, że On jest panem sytuacji i On decyduje o wszystkich szczegółach swego zejścia ze świata. Nikt tu nie mógł nic uczynić wbrew Niemu. Wszyscy wykonywali swe zadania według scenariusza, jaki otrzymał Syn od Ojca. Oni doskonale zaprogramowali co do sekundy czas i co do centymetra miejsce śmierci Syna. Ludzkie działanie jednak było wolne i wszyscy, którzy podjęli decyzje i czyny, by zgładzić Jezusa, odpowiadają za nie w 100%. Bóg bowiem wie doskonale, jak decydują i działają ludzie i te decyzje i czyny uwzględnia w realizacji swoich planów. On ma do nich dostęp w oparciu o swą wszechwiedzę, która dla nas jest tajemnicą.
Zanim człowiek pojawi się na świecie, Bóg już doskonale zna wszystkie jego decyzje. Człowiek nie zna planów Boga i dlatego jest wolny. Bóg na wolnych i zmieniających się decyzjach swoich stworzeń buduje swe wieczne królestwo. Jezus nie wahał się nazwać Heroda lisem. Nie ma w tym określeniu nic pejoratywnego. Jest ukazana raczej zwięźle charakterystyka tego człowieka. Przebiegłość wcale nie musi być wykorzystana w złych celach. Przebiegłość jest jednym z cennych elementów w politycznych rozgrywkach. Jezus zawsze wypowiadał słowa prawdy i miłości. To określenie też jest brzemienne w prawdę i miłość. Nawet jeśli by faryzeusze dosłownie przekazali całą odpowiedź Jezusa, Herod nie miałby się o co gniewać. W odniesieniu do niego to była pochwała. Takie określenie w ustach Jezusa zmusza do zastanowienia nad naszym podejściem do ludzi nastawionych do nas wrogo. Ono winno być zgodne z prawdą i miłością, a prawda wzywa do nazwania rzeczy i ludzi po imieniu. To ważny wymiar kultury słowa. Herod nie przebierał w środkach. Żył zgodnie z zasadami etyki sytuacyjnej, co Jezus trafnie określił etyką lisa. Z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 13, wersety od 34 do 35. Jeruzalem, Jeruzalem, Ty zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do Ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić Twoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Mówię zaś wam, nie ujrzycie mnie, aż nadejdzie czas, gdy powiecie, błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Dramatyczne oskarżenie Jerozolimy o odrzucanie i mordowanie proroków. Jezus wypowiada je w uroczystej formie. Świadczy o tym powtórzenie nazwy stolicy. Drugie oskarżenie dotyczy odrzucenia misji Jezusa, który chciał ratować mieszkańców tego miasta, a oni tego nie chcieli. Piękny i czuły obraz ptaka zatroskanego o swe pisklęta jest znakiem metod, jakie stosował Jezus. Chciał dobrocią i miłością wprowadzić prawo rodzinnego domu w stolicy, ale oni myśleli o polityce, a nie o szczęściu w bliskim kontakcie z Bogiem i braćmi.
Ktoś może powiedzieć, że Jezus postąpił z nimi zbyt delikatnie. Należało rzucić gromy i wówczas ze strachu chroniliby się pod Jego skrzydła. Ale właśnie o ten motyw wyboru Jezusa rozbili się oni i rozbijają się nieustannie pokolenia ludzi wierzących. Bóg bowiem objawienie swej siły zachował na koniec dziejów. Teraz trwa objawianie miłosiernej miłości. To ona jest magnesem przyciągającym ludzi dobrej woli do Chrystusa. Gdy nastąpi objawienie Jego mocy, wszyscy padną na kolana, lecz uczynią to ze strachu, a nie z miłości. Drzwi do nieba otwiera jednak miłość, a nie strach. W nim gromadzą się jedynie ci, którzy kochają, a nie ci, którzy się boją. Oskarżenie jest połączone z przekleństwem. Dom wasz tylko dla was pozostanie. To znaczy, że zginą z powodu ciasnoty, iż nie potrafią się otworzyć ani na Boga, ani na inne narody. Święty Mateusz w rozdziale 23 w wersecie 38 zanotował ostrzejsze słowa Mistrza. Oto wasz dom zostanie wam pusty. Jest to wypowiedź ostra, a zarazem jeszcze ostrożna. Im bliżej będzie Wielki Piątek, tym jaśniejsze i ostrzejsze słowa wypowie Jezus pod adresem Jerozolimy. W ostatnich dniach swego życia, już w murach stolicy, zapowie jej zagładę. To nie tylko pusty dom, to całkowita ruina. W tej wypowiedzi jest już wzmianka o eschatologii, okresie dziejów. Izraelici uznają bóstwo Jezusa dopiero w czasie Jego powtórnego przyjścia. Odrzucili Go, gdy przybył na osiołku jako syn Maryi z Nazaretu. Ciągle w to nie wierzą. Czekają na Jego chwalebne przyjście. I doczekają się. On przyjdzie. Głupią jednak minę będą mieli, gdy się okaże, że już był u nich i że go nie tylko nie przyjęli, ale przybili rękami pogan do krzyża. To będzie dla nich szok. Można się uczyć od Jezusa owej mądrości w przekazie gorzkiej prawdy. Ludzi należy przygotowywać do jej przyjęcia. Miłość dawkuje prawdę kroplomierzem, tak by stopniowo została przyjęta w całości. Trudna to sztuka, zwłaszcza dla tych, którzy widzą świat jedynie w barwach biało-czarnych. Kto zna kolory, ten wie, że między czarnym i białym jest jeszcze fantastycznie bogata gama barw. Czarny i biały są prawdziwymi kolorami, ale owa tęcza barw, jaka się zawiera między nimi, jest także prawdziwa i tysiące razy bogatsza niż to, co można sprowadzić do czerni i bieli. Jezus jako pedagog operuje wszystkimi barwami prawdy, tak by dotrzeć z nią możliwie do każdego słuchacza.
Tęcza jest rozszczepionym światłem i każdy jej odcień jest cząstką promienia światła.
Błogosławieństwo domu. Niech nas błogosławi i strzeże Wszechmogący i Miłosierny Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Najsłodszy Panie Jezu Chryste, Wszechmogący Królu nieba i ziemi, Synu Boga Żywego, Synu Dawida, Jezu Nazareński, dla nas ukrzyżowany, zmiłuj się nad tym domem i strzeż jego mieszkańców. Niech Twoje boskie błogosławieństwo wszędzie nam towarzyszy, Synu Boga Żywego, Synu Dawida, Jezu Nazareński, dla nas ukrzyżowany.
Niech Duch Święty oświeca nasze myśli i serca i niech Jego moc działa przez nas na każdym miejscu. Wszystko, co się znajduje w tym domu, tych, którzy do niego wchodzą i z niego wychodzą, niech błogosławi i osłania od złego błogosławieństwo Trójcy Przenajświętszej, aby się nie zbliżyło do niego żadne nieszczęście. Niech święte imię Jezusa z 9 chórami aniołów będzie obecne w tym domu, darząc go swoim pokojem. Najświętsza Maryja Panna niechaj go okrywa swoim macierzyńskim płaszczem. Święci Archaniołowie niech go strzegą. Święci Apostołowie niech będą szafarzami jego dostatków. Święci Ewangeliści niechaj go utwierdzają i umacniają. Krzyż Chrystusa niech będzie dachem tego domu. Trzy gwoździe Chrystusa niech będą jego zaporą. Korona Chrystusa niech będzie jego tarczą. Najświętsza rana Jego boskiego serca niech będzie schronieniem dla wszystkich Jego mieszkańców. Jezu, Maryjo, Święty Józefie, wszyscy nasi patronowie i święci aniołowie stróżowie, uproście u Boga w Trójcy Świętej Jedynego, aby zachował ten dom od piorunów, ognia, gradu, powodzi, zgorszenia, niedowiarstwa, herezji i wszelkiego nieszczęścia grożącego duszy lub ciału jego mieszkańców. Niech nam w tym dopomoże Trójca Przenajświętsza, Bóg Ojciec, Bóg Syn i Bóg Duch Święty. Amen. Nawiedź ten dom, Boże, nasz Ojcze, nawiedź ten dom, oddal od niego wszelkie wrogie zasadzki, niech w nim przebywają Twoi święci aniołowie i strzegą nas w pokoju, a Twoje błogosławieństwo niech nam zawsze towarzyszy przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Krwi Chrystusa, jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wcielonego Słowa Bożego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nowego i wiecznego przymierza, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przy konaniu w Ogrójcu spływająca na ziemię, wybaw nas. Krwi Chrystusa, tryskająca przy biczowaniu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, brocząca spod cierniowej korony, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przelana na krzyżu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zapłato naszego zbawienia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, bez której nie ma przebaczenia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, która poisz i oczyszczasz duszę w Eucharystii, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zdroju miłosierdzia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zwyciężająca złe duchy, wybaw nas. Krwi Chrystusa, męstwo męczenników, wybaw nas. Krwi Chrystusa, mocy wyznawców, wybaw nas. Krwi Chrystusa, rodząca dziewicę, wybaw nas. Krwi Chrystusa, ostojo zagrożonych, wybaw nas. Krwi Chrystusa, ochłodo pracujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, pociecho płaczących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nadziejo pokutujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, otucho umierających, wybaw nas. Krwi Chrystusa, pokoju i słodyczy serc naszych, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zadatku życia wiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wybawienie dusz z otchłani czyśćcowej, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wszelkiej chwały i czci najgodniejsza, wybaw nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją i uczyniłeś nas królestwem Boga naszego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty jednorodzonego Syna swego ustanowiłeś Odkupicielem świata i krwią Jego dałeś się przebłagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej doznawać obrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy wiekuistym szczęściem radowali się w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.